Dzień dobry, sława Isusu Chrystu. Wieruju wo jedynego Boga Otca, Wsiedzierżytela, Tworca niebu i ziemi, widimym że всем i niewidimym. Na samym początku podkreślamy wiarę w jednego Boga. Wszystko, całe stworzenie dane jest właśnie od Boga, który nieustannie się nim opiekuje. Wieruju wo jedynego Boga Otca, Wsiedzierżytela, Boga Wszechmogącego. Tym samym poznajemy właściwości boskie, to jest wszechwiedza, wszechmoc oraz dobrotliwość. Boga nazywamy wszechwiedzącym, ponieważ widzi On nasze uczynki i zna nasze myśli. Twórca niebu i ziemi, widimym, że всем i niewidimym. Wyznajemy, że cały świat widzialny i niewidzialny został stworzony przez Boga. Tym samym potwierdzamy słowa zapisane w Starym Testamencie. Świat niewidzialny to świat aniołów. Świat stworzony przez Boga pokazuje boską mądrość, boskie piękno, boską prawdę. Przed nami drugi artykuł Symbolu Wiary.